Cześć, witam Was serdecznie. Na początku chciałem bardzo serdecznie podziękować za wszystkie życzenia z okazji urodzin, jakie od Was dostałem. Naprawdę byłem bardzo zaskoczony, jest mi bardzo miło i jesteście super, dzięki. A ponieważ obiecałem, że ja też będę spełniał Wasze życzenia, więc dzisiaj życzenie Mateusza i kilku innych osób, którzy pytali się mnie o trening przedramion. To znaczy, jak ćwiczyć, kiedy ćwiczyć i czy w ogóle warto ćwiczyć. Zacznijmy od pierwszej kwestii, a właściwie <laughs> ostatniej w kolejności, którą wymieniłem, czyli czy w ogóle należy ćwiczyć przedramiona. I tu nie jest taka łatwa odpowiedź, ponieważ niektórym osobom bardzo dobrze rozwijają się przedramiona tylko dzięki ćwiczeniu choćby grzbietu czy bicepsów i po prostu przedramiona same rosną. Jeżeli jednak nie jesteście takimi szczęściarzami, to aby uchronić się od dysproporcji, od tego, że będziecie mieli wielką łapę tutaj, natomiast chude przedramiona, należy też poświęcić trochę uwagi przedramionom. I pokażę Wam dzisiaj dwa ćwiczenia, które można wykonywać razem i one już dadzą całkiem niezły, taki prosty trening mięśni przedramion. Wystarczą do nich tylko i wyłącznie sztangielki, no i coś, żeby można było usiąść, czy to jest ławka, czy to jest krzesło, bez różnicy. I ćwiczenia te polegają na zginaniu nadgarstków. Jedno z nich wykonujemy w ten sposób, że dłonie trzymamy w nachwycie, opieramy przedramiona na naszych udach i unosimy powoli sztangielki, zginając ręce w nadgarstkach do góry. Oczywiście powolnym, kontrolowanym ruchem jak zwykle. I to ćwiczenie oddziałuje na tę zewnętrzną część mięśni przedramion. A ponieważ jest jeszcze wewnętrzna część, więc ćwiczenie do niej wykonujemy w bardzo podobny sposób, tylko trzymamy dłonie pod chwytem w ten sposób i robimy ćwiczenie bardzo podobnie. Różni się tylko uchwyt. Jeżeli chcecie, możecie jeszcze zrobić coś takiego, że pozwolić sztangielkom delikatnie zjechać i podciągnąć, to trochę wydłuża zakres ruchu. Tylko ważne, żeby znowu nie robić ćwiczenia w ten sposób, nie bujać, tylko powoli kontrolować, czuć pracę mięśni. A możecie mi uwierzyć, że tutaj, jeżeli się wykonuje ćwiczenie prawidłowo, bardzo szybko czuć cholerne pieczenie w przedramionach, bardzo łatwo wyczuć, że ćwiczenie to robi się w dobry sposób. Więc te dwa ćwiczenia wykonywane jedno po drugim proponuję połączyć je w takie super serie. Naprawdę fajnie przetrenują wasze mięśnie przedramion. Jeżeli chodzi o to, gdzie je wplatać w program treningowy, to ja uważam, że najlepsza opcja to jest albo po treningu, na przykład kiedy łączycie grzbiet z bicepsem, to robicie wtedy na koniec takiego treningu. Jeżeli robicie grzbiet na osobnym treningu, także możecie po treningu pleców bardzo dobrze wpleść przedramię. Bądź jeżeli robicie ramiona w osobnym treningu, to znaczy robicie wtedy tak, triceps, biceps i na koniec tego treningu robicie przedramię. Ważne jest, róbcie przedramiona na koniec treningu, po to, żeby potem zmęczone przedramiona nie osłabiały treningu innych większych grup mięśniowych, ponieważ jest to mała grupa mięśniowa. Więc to są moje rady, jeżeli chodzi o trening przedramion. Dzięki za to, że oglądaliście mnie po raz kolejny. Subskrybujcie mój kanał, a wkrótce kolejne fajne rzeczy związane z ćwiczeniem w domu. Dzięki serdeczne. Do szybkiego!